Witam Was w drugim odcinku, już w drugim odcinku z serii z Minecraftem przez świat.
No ściągnąłem to już.
Widzicie, no już znalazłem miejsce na domek.
Zainstalowałem.
Tak, tam widzicie jest kuźnia. Ja już ją spenetrowałem.
Wejdź w tego.
Tak, tutaj już macie taki zarys domu naszego. Podłoga jest zrobiona.
K. Niżej.
O, właśnie to było tam, to, moje botki, coś jeszcze było. Dobra, a dzisiaj będziemy kończyć nasz dom. A jeśli wystarczy nam oczywiście czasu, bo i tak wystarczy, to zbudujemy jeszcze farmę. Jeśli nie wystarczy nam czasu, to wybuduję ją w następnym odcinku. Tak, akurat musiałem pójść do kanionu, żeby wykopać trochę węgla, bo no tak, węgla.
No, Już tam masz, tu nie masz nigdy.
No i wykopałem przy okazji 6 żelaza, ale to tylko mi było potrzebne na szyby. Tak, pewnie będziecie słyszeć jakieś odgłosy. Przepraszam was za to. Dobra.
Apollo, jakiś tam AC 9.
Okej. Muszę zrobić trochę płotków. Może prawdopodobnie w następnym odcinku.
Ja włącz, włącz 3 lat.
Za te odgłosy to naprawdę serdecznie przepraszam. Może w następnym odcinku będzie moja twarz. Może oczywiście będzie moja twarz w prawym dolnym rogu. Choć nie wiem w którym rogu, ale w jakimś rogu będzie.
O, jest.
Okej. O Boże. Tak, wiecie co? Choć nie wiem, czy będzie dwupiętrowy, Boże, jednopiętrowy, czy będzie miał tylko parter. Choć ja wolę raczej parter. Mi bardziej odpowiada w ogóle parter.
Idź dalej, biegaj.
Okej. To specjalnie ma tak wyglądać. A, tutaj jeszcze szkło. Tak, tylko to nie będzie taka, wiecie, zaawansowana farma. Kurde, full wypas, jakieś dupa kupa, nie? Te wszystkie śmieci. Tylko to będzie farma taka normalna farma. Tutaj widzicie, już mam przygotowany teren. Nie, że będą jakieś pistony. Boże, po co ja ręką pokazuję? Jakieś będą pistony. Nie będzie, Boże, nie będzie oczywiście pistonów. Tylko będzie normalnie to wszystko wyglądało. Jak ludzka farma. Okej. Tyle raczej wystarczy.
Tak, widzicie, to jest najprostszy domek, nie? A tak nie lubię takich skomplikowanych. Może w bazie numer 2, która będzie oczywiście już po wakacjach, miesiąc po wakacjach, bo też chcę mieć chwilę odpoczynku. No, będziemy się przenosili. To już nie będę miał pewnie limitu wtedy. Tak, i oczywiście sierpień, 5, 12, 13 wrzesień, sierpień mnie nie będzie w domu, ponieważ jadę na wakacje. I oczywiście ten odcinek nagrywam w tym samym dniu, co pierwszy odcinek, lecz ten, co teraz nagrywam, wyjdzie dzień później po wysłaniu. Bo dzisiaj jest, czekajcie, dzisiaj jest 13, to 14 wyjdzie odcinek numer pierwszy, a 15 wyjdzie drugi. Chyba że będą jakieś małe komplikacje, to przeniesiemy terminy. Wiecie, ja wam tak nie określę, nie? Kiedy będą odcinki, bo ja też mam czas wolny, nie? Okej. Tak jak każdy człowiek, nie? Ja nie jestem przecież kosmitem. Specjalnie powiedziałem kosmitem. Choć mu wymawia się kosmitą. Gramatyki u mnie nie za mało. Ani nie za dużo raczej. Mówię jak normalny człowiek. Poszedłem, poszłem. <laughs> Nie, ja tak nie mówię. To prędzej moi koledzy tak mówią. Okej. Mam łóżko. O. O. Pod okna. Ta trawa mnie irytuje tutaj. Oczywiście nie mogę tego wydać za dużo, bo to jest mi bardzo potrzebne do farmy. Ale to tak zrobiłem sobie. Czekajcie, jeszcze wezmę to, bo to drewno mi nawet niepotrzebne. Wiecie, jaki bym chciał mieć modpack? G-pack, ale nie wiem, właśnie coś spaczowałem tego G-packa i nie wiem, nie chcę działać, nie chcę działać, skraszował mi się, wyłącza mi się Minecraft po prostu, jak G-packa ten, no wiecie, co tam robię z tym G-packiem, nie? No. MC Patcherem potraktowałem i nie wiem, coś się zwaliło. O. Okej.
Pierwszy odcinek, sorry, że taki krótki był. No lecz myślałem, że jeśli zrobię taki odcinek, jeśli zrobię normalny odcinek, który będzie trwał 13 minut, to po prostu nie wyrobię się w osi czasu. Więc zrobiłem taki i miałem 50 kilka sekund więcej tylko, więc no głupio trochę. O, i widzicie? Nic a nic, nie trzeba rozjaśniać, pięknie jest wszystko. Teraz możemy go umodelować. Czekajcie, pójdę po crafting boxa i po moje te piecyki. O, już się przetopiło. Dobra, nie, właśnie, nie wiem, jaki nadać odcinkowi numer 1 tytuł, albo nie, raczej drugiemu. No, drugiemu. Nie wiem, jaki nadać tytuł. Zaraz jeszcze tam jednego mam w skrzyni, przez przypadek zrobiłem. O, są piecyki. Dobra. Ten odcinek to chyba będzie Nareszcie domek.
Widać mnie?
Nie, w końcu jest ciepło. O. Najwyżej jak tutaj, no na razie gram na peaceful, nie? Bo nie lubię potworów.
Dobrze, dobrze.
No i będziecie pewnie znowu słyszeć jakieś krzyki. Jak zwykle. Tak, tutaj w końcu to zastąpię crafting table 3. Zaraz wszędzie są pochodnie? Tak.
Ty, pijaku!
Boż. Albo wiecie co, poza odcinkiem go umodeluję, bo teraz nie wiem, coś tak... Nie mam pomysłu na to. O, zaraz. Zaraz, poczekajcie.
Patrz, tam cieszy.
Mam fajną grę na oko, ale oczywiście nie do kupienia, nie?
Co?
Ściągnąć, to taka gra przez internet.
Ale za bardzo mnie widać, to mi się nie podoba.
Kurde.
Nie podoba mi się, za bardzo mnie widać.
Sorry. Nie moja to wina.
Nie.
Dobra, dawaj, dalej, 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 dalej.
Ona tak się odzywa?
A, dobra, idziemy po kolejną skrzynię. A, właśnie, co za do tej gry. Smite.
Jedna wojenka.
Gra się nazywa Smite. Smite, nie? Fajna gra.
Co?
Pewnie widzieliście u jakiegoś let's playera, ale takiego, wiecie, superowego, sławnego, nie? Że grał w League of Legends, Lola.
Tak.
To jest takie sam... No wiecie, na podstawie właśnie Lola.
No bo przyjechali. Przyjechał z żoną swoją.
Na podstawie Lola. Tylko że ta gra jest w 3D. I to mi się najbardziej właśnie w tym wszystkim podoba. Że ona jest w 3D. Czekajcie, czy mam trzcinę?
Co? Co?
Mam trzcinę, mam bardzo dużo nasionek. Mam dynię.
A no to.
Będę musiał jeszcze pozbierać trochę piasku.
Ała, boli mnie.
Ale to jeszcze chwila. Dobra, farma będzie taka. Nie mam łopaty. Ani wiadra z wodą. Specjalnie sobie przygotowałem.
Ja muszę chodzić, jakbym nie musiał, to bym nie chodził.
Boże. No niestety, tak to jest. Nie wiem właśnie, jak mam umodelować ten mój domek. Ale nawet fajny mi wyszedł, bo mały, ale ma strasznie dużo miejsca. Na 7 będzie. Dobra? No na 7 będzie. Najlepiej będzie jak dla mnie.
Ja was w ogóle nie słyszę.
Tu będzie tak. Czekajcie, woda, woda. Gdzie jest woda w ogóle? Wiem! Pójdę do nich na farmę. Tak, to jest moja zastępcza farma.
Tak?
No.
Nie słyszę.
Czekajcie, bo nie wiem, ile ma być sektorów takich, takich i takich.
Słyszycie? Słyszycie?
1, 2. Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Słyszę. A patrz, Kacper. Ej, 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 to moje.
Sorry, nie musiałem. <laughs>
Ja to sobie zapamiętam.
1, 2, 3, 4.
Słucham? Powiedz, powiedz. Ale, o tak słyszę. No.
O, no niestety, będziemy musieli za chwilę kończyć.
No.
Dobra. W następnym odcinku farma już będzie skończona.
Tak?
Będzie wszystko pięknie wyglądało. Nie będzie oczywiście melonów. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i do następnego odcinka. Cześć!